Modlitwa do Maryi Rozwiązującej Węzły. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo Dziewico, Matko pięknej miłości, Matko, która nigdy nie odmawia pomocy dziecku w potrzebie, Matko, której ręce nigdy nie przestają służyć Twoim ukochanym dzieciom, ponieważ są poruszone Bożą miłością i ogromnym miłosierdziem, które istnieją w Twoim sercu. Zwróć na mnie swoje współczujące oczy i zobacz splot węzłów, który istnieje w moim życiu. Ty dobrze wiesz, jak bardzo jestem zdesperowany, jak bardzo cierpię i jak jestem spętany tymi węzłami. Maryjo, Matko, której Bóg powierzył rozwiązywanie węzłów w życiu swoich dzieci, oddaję w Twoje ręce wstęgę mojego życia. Nikt, nawet sam zły, nie może jej wyrwać spod Twojej cennej opieki. W Twoich rękach nie ma węzła, którego nie można rozwiązać. Potężna Matko, przez Twoją łaskę i moc wstawiennictwa u Twojego Syna i mojego Wyzwoliciela, Jezusa, weź dziś w swoje ręce te węzły, błagam Cię, rozwiąż je dla chwały Bożej. Raz na zawsze. Jesteś moją nadzieją, o moja Pani. Jesteś jedyną pociechą, jaką daje mi Bóg, umocnieniem moich słabych sił, wzbogaceniem mojego ubóstwa i z Chrystusem, uwolnieniem od moich kajdan. Usłysz moje błaganie. Strzeż mnie, prowadź mnie, chroń mnie. O bezpieczna przystani, Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za mną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.